Opowieść dwa. Interwencja człowieka, dziecinna zabawa. Galaktyka, przyzwyczajona do porządku i kalkulowanej efektywności, miała otrzymać lekcję chaosu i nieprzewidywalności. Decyzja została podjęta. Z mieszaniną rozpaczliwej nadziei i zawoalowanego przerażenia, obserwatorzy, logiczna i drobiazgowa rasa z Rady Gliese, przyjęli ludzkość do swojej wojny przeciwko tyranom Kathar. Pakt zawarty na orbicie Jowisza rozbrzmiewał w kosmosie. Zaawansowana technologia obrony i ataku w zamian za nieprzewidywalne szaleństwo człowieka na polu bitwy. Wszechświat, w swojej rozległej i starożytnej mądrości, miał być świadkiem czegoś, czego ani najbardziej zawiła logika, ani najbardziej złożone algorytmy nie były w stanie przewidzieć. Szkolenie, obca konfuzja i ludzka adaptacja. Wymiana rozpoczęła się od dziwnej mieszanki ciekawości i niepokoju. Gliesjańskie statki, z ich lustrzanymi powierzchniami i sterylnymi wnętrzami, przetransportowały pierwsze kontyngenty ludzkich żołnierzy do ośrodków szkoleniowych z dala od głównego konfliktu. Gliesjanie, mistrzowie strategii, efektywności energetycznej i walki z chirurgiczną precyzją, oczekiwali, że ludzie przyswoją ich metody walki, idealne formacje, kalkulowane ataki z minimalnymi stratami i precyzyjne użycie broni energetycznej. To, co otrzymali, było szokiem kulturowym militarnym. Barbarzyńskie i nieprzewidywalne taktyki ludzkie. Obserwatorzy, przyzwyczajeni do bitew trwających cyklami z niewielkimi stratami, wynikającymi z ich niemal rytualistycznej natury i awersji do niepotrzebnego ryzyka, byli oszołomieni ludzkim podejściem. Nasi żołnierze nie walczyli w nienagannych liniach. Rozpraszali się jak ławica ryb w morzu, wykorzystując osłonę w sposób pomysłowy i często niewłaściwy. W sekundach kopali improwizowane okopy, czołgali się przez błoto i ziemię i wykorzystywali teren w sposób, który Gliesjanie uważali za nie tylko nieefektywny, ale niebezpieczny i zdezorganizowany. Pomysł narażania się na fizyczne niebezpieczeństwo w imię drobnej przewagi taktycznej był dla nich niezrozumiały. Dla nich maksymalna ochrona była celem, dla ludzi zwycięstwo, za wszelką cenę. Prymitywny i szokująco zabójczy arsenał. Podczas gdy gliesjańska technologia energetyczna była czysta, bezpośrednia i skupiona na dezaktywacji lub neutralizacji, ludzie przynieśli zaskakujący arsenał broni kinetycznej. Metalowe pociski wystrzeliwane z dużą prędkością, chemiczne materiały wybuchowe, granaty powodujące chaotyczne zniszczenia, zdradziecko ukryte miny lądowe i, ku przerażeniu obserwatorów, walkę wręcz. Symulacja, w której człowiek, bez amunicji i pozornie bez zasobów, użył improwizowanego noża przeciwko gliesjańskiemu dronowi szkoleniowemu, spowodowała zwarcie w systemach analitycznych monitorów. Gliesjanin, z jego refleksyjną skórą, zauważył, oni nie tylko niszczą cel z zabójczą skutecznością, Oni go rozczłonkowują, unicestwiają z zaciekłością, która przekracza taktyczną konieczność. To jest osobiste. Niezrozumiała wojna psychologiczna. Ludzie wprowadzili także koncepcję wojny psychologicznej, domenę całkowicie nieznaną obserwatorom. Nagrania ciężkiego rocka nadawane na częstotliwościach bojowych, sarkastyczne wiadomości i celowe obelgi, które łamały wszelkie protokoły gliesjańskiej komunikacji wojskowej. Używali nawet małych dronów do wyświetlania Kathar dziwacznych i niezrozumiałych memów. Gliesjanie nie potrafili przetworzyć logiki stojącej za próbą dezorientowania wroga bezsensownymi dźwiękami i obrazami. Jednak zauważyli zakłócenia w sygnałach Kathar. Ich wzorce komunikacji stają się chaotyczne po wystawieniu na te memy, przecinek zgłosił analityk, widocznie zaniepokojony. Wygląda na to, że powoduje to błąd w ich przetwarzaniu logicznym. Nieprawdopodobna adaptacja i ludzka inżynieria. W zamian ludzkość wchłonęła gliesjańską technologię jak gąbki z prawiedzy. Ludzcy inżynierowie i naukowcy w rekordowym czasie dokonali inżynierii wstecznej tarcz, napędu i uzbrojenia Gliesjan. Ale zamiast doskonale replikować, adaptowali je i, w wielu przypadkach, ulepszali za pomocą nieortodoksyjnych podejść. Jeśli jakaś część nie pasowała idealnie, po prostu ją wbijali młotkiem, aż pasowała, lub łączyli ją z czymś zupełnie innym, używając niekonwencjonalnych materiałów. I często działało to w sposób bardziej wytrzymały lub wszechstronny. Ta zdolność do improwizacji, awersja do obcej perfekcji na rzecz surowej funkcjonalności, była dla Gliesjan tajemnicą. Ksylar podsumował, oni nie tylko się uczą, oni dekonstruują, ponownie integrują i, paradoksalnie, optymalizują poprzez niedoskonałość. Pole bitwy. Szok kosmicznej rzeczywistości. Wreszcie, pierwsze kontyngenty ludzkie zostały rozmieszczone w sektorze granicznym, gdzie Rada Gliese ponosiła ciężkie straty. Bitwy Kathar były metodyczne, choreografia zniszczenia. Fale statków przesuwały się w niezmiennych, geometrycznych formacjach. Ich żołnierze, duzi, opancerzeni, ale ściśle zależni od swojej przewagi liczebnej i ustandaryzowanych taktyk, maszerowali w uporządkowanych liniach, nigdy nie łamiąc szyku, nawet pod ciężkim ostrzałem. Logika Kathar dyktowała, że masa i idealny porządek zwyciężą. Ludzie pojawili się jako chaotyczna chmura, nieprzewidywalna plama, która wybuchała w każdym punkcie kontaktu. Ludzka fala i wojna na wyniszczenie. Zamiast formacji używali małych, zwinnych plutonów, które infiltrowały linię wroga jak duchy. Nie wycofywali się, gdy szanse były przeciwko nim. Kopali głębiej, stosując taktyki wojny na wyniszczenie, które były niezrozumiałe dla Gliesjan i przerażające dla Kathar.
Tam, gdzie Gliesjanie kalkulowali strategiczny odwrót, aby zminimalizować straty, ludzie rozpoczynali desperacki i nieprzewidywalny kontratak, często odwracając bieg wydarzeń w niewytłumaczalny sposób. Dla Kathar idea kontynuowania walki, gdy analiza strat wskazywała na prawdopodobieństwo porażki, była błędem oprogramowania, a nie taktyką. Czynnik ludzki w bezpośredniej walce. Pewien incydent stał się legendarny w gliesjańskich annałach wojennych. Jednostka Kathar osaczyła małą grupę ludzi w improwizowanym okopie. Kathar, pewni swojego logicznego zwycięstwa i nieuchronnej kapitulacji, metodycznie się zbliżali. Zamiast tego ludzie przypuścili atak graniczący z samobójstwem, używając improwizowanych materiałów wybuchowych i walcząc z ślepą zaciekłością, pierwotną furią, z którą Kathar nigdy się nie zetknęli. Używali własnych ciał jako tarcz, walczyli zębami i pazurami. Morale Kathar, przyzwyczajonych do uporządkowanej kapitulacji lub całkowitego unicestwienia bez oporu, załamało się. Nie rozumieli idei walki do ostatniego człowieka, za coś, co nie było jasnym celem logicznym ani taktycznym. Ludzka zdolność do walki o koleżeństwo, o honor lub po prostu o to, by się nie poddawać, była dla ich programowania obca. To dziecinna zabawa, ludzka analiza pola bitwy, transmisja przechwycona od ludzkiego dowódcy do gliesjańskiej placówki podsumowała sytuację w sposób brutalnie szczery i, z gliesjańskiego punktu widzenia, przezabawny. W środku intensywnej strzelaniny, z eksplozjami i ludzkimi okrzykami w tle, głos ludzki, pełen dziwnej mieszanki adrenaliny i znudzenia, został usłyszany przez Ksylara. Szczerze mówiąc, general, ich plan jest dość prosty. Bardzo przewidywalny. Wygląda jak dziecinna zabawa. Możemy tu przyspieszyć i szybko to zakończyć, zanim wymyślą coś bardziej skomplikowanego. Oświadczenie, przetłumaczone dosłownie, zszokowało Gliesjan. Przegrywali tę dziecinną zabawę przez cykle. Ich floty były unicestwiane przez prostotę, której nie potrafili rozszyfrować. Odwrót wojny i rodząca się ludzka reputacja. Kathar, którzy wcześniej byli niezwyciężeni i niezaprzeczalni w swojej taktycznej przewadze, stanęli naprzeciwko wroga, który nie przestrzegał galaktycznych zasad wojny. Wroga, który śmiał się z bólu, który zamieniał rozpacz w furię i który wydawał się mieć nieskończoną zdolność adaptacji, odwetu i improwizacji w środku chaosu. Bitwy, które trwały cyklami, teraz były rozstrzygane w dniach, często z nieproporcjonalnie wysoką liczbą ofiar Kathar. Ludzka furia, nieuporządkowana i namiętna, była czymś, czego Kathar nie potrafili obliczyć. Widzieli wzorzec tam, gdzie go nie było, logikę tam, gdzie panowała czysta, surowa emocja. Ludzkość nie wygrała wojny w sposób konwencjonalny. My ją złamałyśmy.
Przekształciłyśmy ich wojnę w coś tak brutalnego, nieprzewidywalnego i niezrozumiałego, że tyranowie, a nawet obserwatorzy, byli w szoku. Reputacja ludzkości rozprzestrzeniła się jak niepowstrzymany wir po całej galaktyce. Gatunek szalony, nieprzewidywalny, ale niesamowicie skuteczny i straszliwie potężny. Obserwatorzy, zszokowani, ale teraz niezaprzeczalnie odczuwający ulgę, zaczęli postrzegać ludzkie szaleństwo nie jako wadę czy egzystencjalne zagrożenie, ale jako jedyną rzecz zdolną pokonać bezwzględną logikę Kathar. Ludzkość była chaosem, którego rozpaczliwie potrzebował galaktyczny porządek. I to był dopiero początek naszej podróży przez gwiazdy. Myślałeś, że ludzkość dostosuje się do galaktycznych zasad. Pomyśl jeszcze raz. To była część dwóch naszej sagi, gdzie pokazaliśmy kosmitom, czym jest prawdziwa dziecinna zabawa na polu bitwy. Jeśli podobała Ci się brutalność i nieprzewidywalność człowieka w akcji, zostaw łapkę w górę, skomentuj, jaka była Twoja ulubiona część i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić tego, co nastąpi. Ludzkość staje się strażnikami galaktyki.